Witajcie widzowie w kolejnym materiale. Dzisiaj jesteśmy z moimi widzami.
Elo. Burak.
Do widzenia.
<laughs> No nie, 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 ogarniemy się tak naprawdę teraz, jeszcze raz.
Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień doberek.
Dobra panowie, czy wiecie, o co chodzi? To ja już wam tłumaczę. O to chodzi, że po prostu się chowacie na wyspie. Musicie być na wyspie cały czas. Nie możecie z niej wychodzić jakimiś komendami albo coś. SVP wyłączają sobie flya. Jeżeli ktoś użyje flya, no to zostaje dyskryminowany, no nie? No tu sobie banan wyleć, dobra. <clears throat> Cox. No i co, nie używamy flya, żadnych komend, jesteśmy cały czas na wyspie. No i ten, kto...
Mam pytanie.
No.
Ile minut mamy na schowanie się? Minuta, dwie?
30 sekund, 30 sekund.
A, okej. To chilluj.
Z racji tego, że byliście już na wyspie trochę, to znacie ją, więc chyba sobie poradzicie.
Tak.
No dobra. No i ostatnia osoba, która zostanie znaleziona lub nie zostanie znaleziona w ciągu 2 minut, wygrywa. No i zagramy sobie dwie rundy. No i jeżeli będzie jakieś, no nie wiem, że będzie dwie osoby, które nie zostały znalezione, no to będzie dogrywka w postaci trzeciej rundy. No i osoba, która wygra, dostaje 10 tysięcy monet na Skyblocku. <clears throat> No i każdy dostaje po 500. Tak po prostu za udział i podziękowanie w postaci rangi na Discordzie, do którego link wyświetla wam się teraz na ekranie i w opisie. No dobrze, to przechodzimy do odcinka. Dobra, start. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 27, 6, 5, 4, 3, 2. Szukam. No dobra. Się jakaś osoba kryje. <clears throat> Mam jedną osobę, Vegeta. Siema. Pierwsza osoba znaleziona. Stoisz sobie tutaj, dobra? Tutaj sobie stoisz. Szukamy kolejnej. No to się pewnie gdzieś tutaj ktoś schował. Mam jedną osobę, kolejną, Foczka. Dzień dobry. Kolejna osoba, Inftaj.
Dyskryminacja ludzi ze słabym IQ. Nie fair.
Rel.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
<laughs> Ej, ale gdzie oni są XD? Jeszcze mam. Jeszcze trochę mam. Ej, gdzie oni są XD, widzowie? Tu coś może być. Nie ma! XD? Tu nie ma. A kto jeszcze został? Kto jeszcze został?
Ja tu czekam nadal, no nie?
Ja.
Banan i?
I ja.
Kto to ja, bo nie rozpoznaję po głosie?
Tak, ja, progamer.
A, ProGamer.
Tak sobie.
O, mam ProGamera. Siema. Tu jesteś. Siema, siema ProGamer.
Jak ty tu? Jak ty to?
Też właśnie się dziwię. Ale zobaczyłem twoją pelerynkę. Dobra, jeszcze banan.
Aha.
Do 10:16 sobie ustalimy, że będę go szukał.
No to ja jestem przedostatni.
No dobra, banan wygrał. Możesz się pokazać. Gdzie jesteś, banan?
Mam zejść shifta?
No, zdejmij. Ty chłop tu był! Właśnie wiedziałem, że coś tu jest nie tak. Bo ja to rozkopałem. No. I ty perłą się tu cyknąłeś pewnie.
No.
Ta, perłą się cyknął gościu, ty zawa tryhard.
200 IQ.
No raz. No i do 10:19 macie teraz czas. No to szukamy. Ale tamta kryjówka była naprawdę dobra.
To jest moja.
Foczka. Coś ci w życiu nie wyszło chyba.
Wypadł mi stąd. Gamer.
Foczka. No coś chyba nie wyszło, nie sądzisz? Muszę się rozglądać, bo ja mogłem kogoś przeoczyć.
Jednak.
Muszę sobie na F5.
Dobra, nie próbuj.
Krokodyl, mogę coś powiedzieć, krokodyl? Mogę coś powiedzieć?
No co?
Nie.
Gamer, kocham cię. I love you.
Ty! <laughs> Mam cię! <laughs> <laughs> Coś chyba w życiu nie wyszło. Jak ty to zrobiłeś?
No jakby ten debil tu nie wchodził, no. Nie mogę z nim. No banan jest. Można go zbanować?
Pomysł był dobry.
Pomysł był dobry, kreatywny, ale na wykonanie.
No taki kreatywny, no powiedz.
Jakby ja tu chciałam się skampić i spróbować tam, żeby się...
Dobra, szukamy. Kto został? Imftaj chyba, tak?
Ja.
Imftaj i Wegetka.
No, ja jestem koksem, chłopie.
Pomagam ci, krokodyl.
Nie, nie pomagaj,
Ale pralka.
Dobrze, pomagam.
właśnie to muszę ja znaleźć.
Pomagam ci.
Pralka.
Nie, nie, nie.
Do 10:22 mamy czas, jak coś.
Znalazłem już jedną osobę. Ej, krokodyl, znalazłem już jedną osobę.
Mam czas.
Ale nie mówię kto to i nie mówię gdzie on jest. Jestem miły.
No nie ma tych gości. Gdzie jest Vegeta?
I szukaj. Polecam ci szukać na dole, na górze, wiesz co chodzi.
No muszę właśnie poszukać, bo... Gdzie jest Vegeta?
Blisko, blisko.
Ty.
Wywalaj mi. Wywalaj.
Chciałbym powiedzieć do jednej osoby, chciałbym powiedzieć do jednej osoby.
Widziałem cię.
Ty, gdzie on jest? Minutę mam.
Widać twój nick. Chciałbym powiedzieć do jednej osoby, widać twój nick jak coś. <laughs> Jesteś takim łomem trochę.
Ty, Imftaja <laughs> znalazłem.
Właśnie mówi, ja właśnie chciałam go zakryć, wiesz? Tylko że ale nick mu było widać, co nie?
Ja cię nie widziałem w ogóle, ty. Nie, nie było mu widać właśnie.
Było mu widać, bo on na shifcie nie był.
A weź ta, idźcie tam.
Na shifcie ci nie było, rozumiem.
Oszukujecie.
Gdzie ten Vegeta jest?
Ja miałem najlepszą kryjówkę. Oszuści.
Czekajcie, a Vegeta jest dodany do wyspy?
Ej. A ja nie
Nie, nie jest chyba,
Nie.
też, ja też nie jestem, dodaj.
bo go wywaliłem.
Dodasz mi?
Hunterix tylko.
<laughs> A dobra, Vegeta, jesteś takim szefem. Taka kryjówka 3 strajki.
To tu się gdzieś musiałeś schować.
On ma taką 3 strajkiem kryjówkę, stary.
Siema Vegeta!
Ej.
Witam.
No to wszyscy zostali znalezieni. Vegeta i Imftaj dostają tutaj przepustkę do topki. Dobra, 3, 4 i zaczynamy. 10:23, zaczynam szukać. Ty, gdzie oni są? Mam jednego. Wegetkę. Pierwszy, witamy. Gdzie jest banan teraz? Mam cię, ProGamer. Zapraszam. Czy tu nie ma banana przypadkiem po drodze gdzieś? I teraz Imftaja znaleźć, jak on się schował w wodzie na bank gdzieś.
Tym razem lepiej, chłopie. Lepiej.
Czaję.
To może tu.
Ty, ja już mam topę? Teraz?
Do 10:26 szukam jak coś.
Okej, okej.
Gdzie jest Inftaj? No jakbyś to wygrał Inftaj, to wygrywasz główną nagrodę. Gdzie jest Inftaj? Gdzieś w tych drzewach. Gdzie jest Inftaj? Ty. No Inftaj się dobrze schował. Dobra, przegrałem, widzowie. Gdzie jest Inftaj? Pokażcie mi.
Weź cała, weź tam, chodź do tej wody. Teraz leć na dół. Na dół. Na dół totalnie.
O Boże. No nie no. Inftaj od dziś ma IQ. Nie przewidziałem tego.
Chłopie.
Ty, ale Inftaj ma IQ. Inftaj ma IQ. Dobra, gratuluję Inftaj. Wygrywasz nagrodę główną. Jutro dostaniesz. No i wszyscy z was dostają po 500, tak jak żeśmy się umówili.
Weź mnie wytepaj.
Moment. ProGamer dostał, Foczka 500. Pay Vegeta 500. Kto jeszcze?
Ja 10 tysięcy.
Ty jutro dostaniesz.
Co?
Jutro, bo aktualnie nie mam. I muszę pokopać. Kto jeszcze?
Banan jeszcze, którego nie ma na serwerze.
No to jutro dostanie. No dobra. To na dzisiaj byłoby tyle. Zostawcie lajka. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku tej